Heja, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z kolejnego fangame'a o nazwie Clearing Your Name trzy D Remaster. Jest to fangame tego samego twórcy, który stworzył Princess Quest trzy D, którego mieliśmy okazję zagrać jakiś czas temu. A teraz nie pozostaje mi nic innego niż zaprosić was do oglądania. Zacznijmy nową grę. Dobra. Zaczynałem w takim miejscu. No powiem, że ciekawy początek się zapowiada. Oczywiście chyba nic tam innego nie pozostaje, niż po prostu wejść do środka budynku. Freddy Fazbear Orin Enter. Dobra, nieważne. Wiecie, że z angielskiego jestem cienki. Co? Klucz? Czy ja potrzebuję klucza? Klucz, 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 klucz może w śmieciach czy coś? O, pistolet. O! Mogę strzelać! Okej. O, Gra Foxy'ego.
A few moments later.
Aha! Jestem po prostu tępy. To chyba głupie, że wykorzystałem wszystkie naboje, prawda? Mmm, zupa pomidorowa. Chociaż wygląda jakby kurde drewno było pomalowane w środku, ale nie będę oceniał. No tu już lepiej to wygląda. Rzeźnia po całości. Jakby Freddy Fazbear's Pizza. Mm, tutaj chyba gotowany jest gulasz. Zamrażarka. Czyżby w zamrażarce były zwłoki? O! No, za późno. O! Jesteśmy za niscy, nie możemy skakać. Coś tam jest? Chyba nie.
Czysto. O! Mamy kluczyk. Maintenance room key. O, i kaseta. Chyba wiem, do czego będzie służyć. Odpalmy ją sobie. Aha! Czekaj, on myje podłogę? Ona rozrusza się przed kolejną zmianą. Trochę niepokoi mnie ten Freddy. On myje podłogę! W końcu te animatroniki robią coś porządnego za nocy. To jest idealne, kurde, po cholerę ci sprzątacze i kucharze. Na noc animatroniki posprzątają wszystko i nie będą narzekać, bo to jest ich dom. Pozwolisz, że ja sobie przejdę. Może skoro jest taki porządny, to może mnie nie zaatakuje, jak do niego podejdę. Może spytam się o drogę czy coś. Dobra, spierniczam stąd. W kuchni jest Chica. Proszę tylko nie mów, że ty sprzątasz jeszcze łazienki. Szkoda, że nie mamy kamerę na ręce. Eee, Golden Freddy, które ręce ma takie podziurawione. Ciekawe, dlaczego w toalecie akurat jest. Myślałem przez chwilę, że znajdziemy jeszcze jego głowę. O! Mamy coina. Dobra. On nie jest tam. Nie będziemy ryzykować, że coś się spindoli nam w życiu. Że jak obok niego podejdę, to on mi strzeli w potylicę. Testujemy? Testujemy chyba. Cóż się wydarzyło? Co to za... Dobra. O cholera! Mam nadzieję, że mnie nie, nie wstaniesz i nie zaatakujesz mnie. Po co mi był klucz do tego pokoju? Nie.
Okej. Trochę ryzykownie jest posuwać endoszkielet, ale... Jump. O, tam mogę skakać, tak? Dopiero po chwili zrozumiałem, że coś tam było. A, i mamy podążać za krwią, tak? Jak to baby się ruszy... Gdzie to było? Tylko nie zmyj mi śladów! Tam jest dziecko. A teraz się... <coughs> A się zakrztusiłem. E, Skumam się teraz taktycznie i przeanalizujmy, co się stało. Dziecko mi wyjebało. Co? O, schował się za kurtyną Foxiego. Ty, on tam... Dobra, Bonnie się zbugował. Endoszkielet coś nam pokazuje? Chyba nie za bardzo. A mamy kolejną ścieżkę do naszego pana. On otwiera drzwi. Dziecko ma fetysze wchodzenia w animatroniki. Pośpiesz się? Cokolwiek? Hej, pogadajmy!
Okej. I tak wygląda ogólne zakończenie gry. To jest pierwsze zakończenie. Gra nie ma podobno dwa zakończenia, a ja nie byłbym sobą, gdybyśmy nie spróbowali zrobić tego drugiego. Więc zaraz się widzimy. Udało się. I tak oto odblokowaliśmy dobry ending, w którym animatronik opętany przez dziecko nas nie zabija. No, i to chyba na tyle w tym odcinku. Nie mam kompletnie pojęcia, jaki jest kod do drzwi i jak trzeba go zdobyć. Mam nadzieję, że wy oświecicie mnie w komentarzach. W sumie do końca nie wiadomo, czy jest też trzecie zakończenie, bo na razie z tego co wiemy, to stwórca gry na samym GameJolcie, gdzie można pobrać grę, wspomniał, że są tylko dwa zakończenia i właśnie dwa zakończenia zdobyliśmy. A co się kryje za tajemniczymi drzwiami? Możliwe, że nigdy się tego nie dowiemy, a to dlatego, bo gra została wydana rok temu i dalej nie było do niej kolejnych aktualizacji. Ale mimo wszystko w dzisiejszym odcinku to na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Na razie!